Siemaneczko, siemaneczko moi drodzy widzowie, z tej strony ChromeMidas. Dzisiaj pokażę wam, jak zdobyć pojazd Buggy Gor B Y cztery. Sprawa jest bardzo prosta, natomiast jeśli mapy nie macie jeszcze odkrytej, no to oczywiście możecie go pominąć. Także jest to ten scout w Płonącym Młynie, nowa mapa Płonący Młyn i oczywiście faza siódma. Także moi drodzy, opuszczamy garaż. Jeśli jesteście w garażu i opuścicie garaż, no to tak to wygląda. Zadanko, moi drodzy, jest tutaj właśnie za rogiem, za chwilkę wam pokażę. Jeśli opuszczacie garaż, to zadanko jest w tym miejscu. Macie je po prostu zaakceptować, po prostu wjeżdżacie w nie. Ja to akurat mam aktywowane, więc tutaj pokaż zadanie. Drugi etap wymaga użycia specjalnego pojazdu, nie mogliśmy przygotować go aż do teraz, więc przed startem trzeba będzie zerknąć na niego jeszcze raz. Udaj się do składu, będzie tam na ciebie czekał. Także e, zdobywamy tutaj pojazd Gor B Y cztery, e, buggy, zwany pospolicie. No i tutaj oczywiście akceptujecie enterem, czy czym tam chcecie. E, klikacie sobie śledzenie start X-em. No i zobaczmy na mapę, zobaczmy na mapę, moi drodzy, gdzie on się znajduje. On jest akurat tutaj na samej górze, w tym miejscu. Jest tutaj tak ukryty, powiedzmy, między dwoma garażami. Ja tędy jechałem, ale nawet nie zwróciłem na niego uwagi, że on w tym miejscu akurat się znajduje. Także no, skryli go tutaj solidnie. Natomiast jeśli chodzi o trasę, jeszcze wam pokażę z garażu, bo może nie każdy ma mapę odkrytą. Trzeba troszeczkę jednak czasu na to, aby tą mapę odkryć. Najbardziej optymalna trasa według mnie to tędy. Tutaj też musicie pamiętać, że, że tutaj jest most do naprawy, tutaj jest rumowisko na starym ranczu również. E, tędy nie, nie przejedziecie, chociaż teoretycznie chyba można by to ominąć w ten sposób, więc tutaj tak naprawdę duża dowolność. Tutaj z garażu po prostu wyjeżdżacie, skręcacie w prawo, lecicie sobie w górę, no i tutaj tak naprawdę albo jedziecie tą drogą lewą, albo prawą. Jeżeli jedziecie tutaj, no to podejrzewam, że tutaj, chyba nawet to omijałem na którymś live'ie, nie, tutaj w prawo możecie to rumowisko ominąć, no i wyjeżdżacie tutaj i tędy ciśniecie, a jeśli nie chcecie, no to możecie właśnie jechać w lewo i tak jakby troszeczkę to e, trasą okrężną, ale może nawet bezpieczniejszą. No i później dojeżdżacie w to miejsce, tutaj jest taki przesmyk między dwoma e, drogami.
E, troszeczkę dalej, ale myślę, że też całkiem e, blisko. No i tutaj w górę, w górę, w górę. Tutaj takie miejsce też, e, gdzie trzeba uważać. Tu jest wywrócona szeroka naczepa, także tutaj trzeba uważać, ale niekoniecznie trzeba jechać tędy. Możecie jechać też troszkę tam i później tutaj też jest taki przejazd, gdzie się nie zatopicie, więc bez stresu. No i tutaj cały czas w górę, w górę, w górę, no i do Bora B Y cztery. Oczywiście z drugiej strony moglibyście też pojechać, jeśli chcecie jeszcze bardziej naokoło, no to tą trasą również by się tam dojechało, czyli tędy w lewo, tutaj nie skręcacie, tylko tutaj ten i tutaj od drugiej strony też byście do niego dojechali. Więc plus minus tak wygląda trasa, albo najbliższa oczywiście bardziej tutaj. Kto wie, czy nawet bym nie zrobił tej bliższej, bo to chyba bez sensu jest tam nadrabiać drogi, także chyba jednak tędy. Chyba jednak tędy bardziej mi się wydaje, że jest opłacalne jechać. Chociaż nie wiem, jak tam będzie z drogą powrotną, czy tędy ciągnąc go na linkę ten przejazd nie będzie zbyt trudny, ile tam miejsca jest zostawione, bo pamiętajmy oczywiście, że trzeba go złapać na linkę i dostarczyć jeszcze, moi drodzy, do garażu. Więc tak to wygląda. Najbliższa trasa prezentuje się następująco. Przypominam, tutaj jest garaż. No i oczywiście w ten żółty punkt trzeba go będzie dowieść. Więc myślę, że wrócę do Was za moment, jak już będziemy się znajdować przy pojeździe. Pokażę Wam, jak on wygląda, jak tam jest skryty. No i oczywiście później, jak go tam trzeba będzie dowieść. Dobrze, moi drodzy, i dojeżdżamy powoli do naszego pojazdu Buggy Gor B Y cztery i on tutaj będzie w tym miejscu gdzieś po lewo. No przyznam szczerze, że jak tak to sobie tutaj przejeżdżaliśmy, no to kto by tu pomyślał, że tutaj będzie schowany. Ale faktycznie, faktycznie się tutaj znajduje. Nieźle. Ale skryty skubaniec. Okej. No i trzeba trasę mniej więcej wyznaczyć. Ja myślę, że ta sama trasa będzie ok. Nie było tutaj większych problemów oczywiście, żeby tędy przejechać. Aczkolwiek no były tutaj takie też momentami. Tutaj chyba w którymś miejscu tutaj tak dosyć nierówno, no ale jest to do zrobienia. No i tu do garażu. Także myślę, że wrócę do Was chyba za chwilę, jak go dociągnę. Wygląda całkiem spoko. Powiem szczerze, że wygląda całkiem przyzwoicie.
On w ogóle można włączyć w nim silnik? Można. No to nieźle. Czyli w razie co to tam będzie pomagał, ale zobaczcie, jaki jest rozmiar w kołach, jeśli chodzi o w ogóle wielkość tych pojazdów. Masakra. To by pomyślał, że on będzie aż taki malutki. Wow. To strasznie mały jest. No tutaj taki moment, chwilę nieciekawy akurat przez te y, takie bagna, przez te wody. No ale myślę, że w razie problemów to można go po prostu y, puszczać wyciągarką i odjechać kawałek, podczepić go, przyciągnąć i w ten sposób to robić. Albo możecie wybrać jakiś lepszy pojazd, może niekoniecznie Jara, może Tatarina, y, jeśli macie takie życzenie. Na razie woda go uszkadza, bo oczywiście nie ma gościu snorkela, no ale damy radę. No i tutaj już jesteśmy. No i tak, moi drodzy, tak to wygląda. Tutaj po lewej stronie mamy wjazd do garażu. My musimy nasz pojazd oczywiście doprowadzić w to żółte pole i kończymy to zadanko. No i teraz oczywiście możecie przeskoczyć bez problemu. No i macie, macie nowy pojazd. Tak wygląda. A W D od razu na dzień dobry. Brzmi całkiem nieźle. Zobaczymy, jak będzie z właściwościami offroadowymi, ale to już myślę w kolejnym odcinku. Zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się cieplutko. Hej, hej.